Dzień dobry, witajcie na kolejnym grzybobraniu. Jestem dzisiaj znowu w lasach, można powiedzieć, starachowickich i swoje grzybobranie dzisiaj zacząłem od znalezienia takiego pięknego borowika ceglastoporego. I teraz popatrzcie, mam kolejne. Tutaj mamy aż trzy. Jeden, drugi, trzeci. W sumie tutaj jest czwarty, tutaj jest piąty i tutaj widziałem jeszcze jednego, proszę bardzo. Cyk. Także już na samym starcie, już na samym wstępie do lasu, bo tak naprawdę tam jest droga, to jestem od tej drogi jakieś, nie wiem, z 40-50 metrów i już mamy takie fajne miejsce. Więc ja szybko zbieram te grzybki i szukamy kolejnych. No i patrzcie, pokręciłem się tutaj troszeczkę po tym miejscu z mchem i znalazłem tyle ceglaków. W sumie nie liczyłem ich jeszcze, ale no troszeczkę ich jest. Także już na samym starcie bardzo fajne miejsce. Jeszcze tutaj pochodzę w kółko, bo wydaje mi się, że jeszcze coś tutaj znajdę. Policzyłem na szybko, mam ich 22 i tak naprawdę zrobiłem kilka kroków tutaj i znalazłem jednego, a tutaj mamy drugiego. Także 23 ceglastopore na samym wejściu do lasu. Nadal jestem blisko drogi i zobaczcie, moje wiaderko już się zapełnia, a tu znajduję kolejne. Tutaj takiego kapciocha znalazłem, ale oczywiście jak znajdę jednego grzyba, to staram się rozglądać dalej. No i zobaczcie, tutaj jest jeden, tutaj mamy drugiego, tutaj jest trzeci i mogę się założyć, że jeszcze jak gdzieś tutaj się rozejrzę, to znajdę ich jeszcze parę. Ogólnie naliczyłem już ich 32, a z tymi trzema to będzie już 35, także grzybobranie zapowiada się naprawdę owocnie. Przed chwilą znalazłem kolejne dwa, a teraz mamy pierwszego dzisiaj, prawdziweczka. Zobaczcie, tutaj taki ładny na chudej nóżce, ale znajdując tego prawdziweczka, z daleka też oczywiście wypatrzyłem kolejnego ceglaka. Proszę bardzo. Także bardzo fajne kombo. Takie widoki z daleka lubię najbardziej. Zobaczcie, jaki piękny borowiczek. Nie no, ten kolor kapelusza jest świetny, naprawdę jest świetny. I teraz jeszcze, ja często to przypominam na filmach, ale jak znajdziecie jednego, to naprawdę rozglądajcie się, bo patrzcie, tu jest ten borowiczek. Tutaj robię sobie trzy kroki i mamy kolejnego. Także no polecam rozglądać się dookoła. Jak znajdziecie jednego, szukajcie, szukajcie w koło. Często się znajduje kolejnego, a nawet kilka albo i kilkadziesiąt, kilkanaście, no zależy od miejscówki. Moim chyba życiowym rekordem jest 30 30 parę, chyba 34, to nawet było na filmiku nagrane chyba sprzed 2 lat. Gdzieś na kanale znajdziecie. Jak ogarnę, który to filmik, to gdzieś tu podlinkuję. Także to chyba moja życiówka taka, 30 parę tam było w jednym miejscu. W obrębie, nie wiem, 10 metrów kwadratowych, może coś takiego. Także warto szukać w koło. Znalazłem kolejnego kolegę, tylko jest tutaj pod kłodą. Mam nadzieję, że uda mi się go jakoś sprawnie wygrzebać. No ale zobaczcie, tak sobie rośnie. I teraz pokażę wam kolejną świetną sprawę. Patrzcie, znalazłem tutaj jednego. I tak się rozglądam i widzę takie kupeczki, kupeczki po prostu. No i odgarniamy sobie te kupeczki. I patrzcie, tutaj mamy jednego, tutaj mamy drugiego, tutaj mamy trzeciego. Tu prawdopodobnie będzie jeszcze jeden, o ile się nie mylę. Odkrywamy, oczywiście, że jest. Rozglądamy się, rozglądamy się, czy jeszcze gdzieś tutaj są. Chyba nie, na tą chwilę nie widzę, no ale to tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I to takie fajne, takie do słoiczka w sam raz. Oddaliłem się już trochę od drogi. Po drodze znalazłem kilka grzybków. A teraz mamy prawdziweczka takiego ładnego. Ok, mam kolejne fajne miejsce. Tutaj ktoś ciął. Ja znalazłem tutaj trzy takie małe. I przeszedłem sobie kawałek dalej i patrzcie. O, jak fajnie rośnie do góry. <laughs> Znaczy w dół kapeluszem. Nieźle. No powiem wam, wygląda to kosmicznie. O, tutaj widzę jeszcze jakiegoś małego. I tutaj mamy kolejnego. Także zapowiada się kolejne fajne miejsce. Muszę tutaj się jeszcze porozglądać. Znalazłem teraz fajną miejscówkę znowu z takimi mchami. I jest tutaj bardzo dużo ceglastych. No i przed chwilą miałem bardzo fajną sytuację, sympatyczną dosyć. A mianowicie spotkałem dwoje państwa, małżeństwo, takie starsze osoby, które chodziły i pan mnie zapytał, czy zbieram właśnie te czerwone, czyli ceglaki, bo oni się boją i po prostu ich nie zbierali. No i pokazali mi ich troszeczkę i w sumie ten mi się podoba najbardziej. Zobaczcie, jaki piękny. To właśnie ten pan mi pokazał go. No i przy okazji znalazłem też kilka prawdziwków, ale tych ceglastoporych tutaj, takich w sumie drobnych, znalazłem naprawdę masę. No i jeszcze się tutaj kręcę i tak naprawdę co chwilę jakieś znajduję, także powiem wam, że wiaderko robi mi się coraz cięższe. No tak 3/4 wiadra już jest. Także myślę, że dzisiaj bez problemu wiaderko uzbieram. Także bardzo fajnie. Ten las to jest las ceglastoporych. Zobaczcie. Hop, tu kolejne. Tutaj malutki, tutaj malutki. Tutaj większe zagrzebane. Tutaj kolejny. Tam kolejny i kolejny. Także myślę, że z 10 tutaj ich będzie w tym jednym miejscu. I Nawet obstawiam, że będzie ich więcej. <laughs> Także zabieram się za wycinanie ich. Dobra, mam kolejnego prawdziwka. Proszę bardzo. I ogólnie tutaj w okolicy znalazłem naprawdę sporo. Także ja szukam. Tu chyba jest kolejny. A jest. Kolejny tutaj, o, proszę bardzo. O, cyk. Czyli w sumie dwa. Nie no, muszę wam się pochwalić, ale znalazłem takie miejsce, że ja chyba stąd nie wyjdę. Znaczy, nie ma tu aż tylu, ile bym powiedzmy chciał, ale jest naprawdę super. Zobaczcie, mam już praktycznie całe wiaderko, no 3/4 wiaderka jest. Jest tu bardzo dużo miejsc ciętych. I patrzcie, co chwilę znajduję albo prawdziwki. Tu mam prawdziweczka i teraz patrzcie. Z daleka go dojrzałem. O, nawet dwa, podwójnego ceglaka. I tam kolejny. O, i tam kolejny. Także takie miejsca uwielbiam. Najfajniejsze jest to, jak znajdziesz jakieś grzyby. No ja tu mam ceglaczki. Proszę bardzo. I jak sobie kucasz i nagle znajdujesz jeszcze jednego grzyba. Patrzcie. Moi mili, mam praktycznie całe wiaderko. No tak, brakuje mi po prostu kilku grzybków, ale zmierzam już w stronę samochodu. I w sumie zastanawiam się, czy nie zrobić tak, że po prostu pojadę coś zjeść i nie przyjdę tutaj do lasu jeszcze raz. Bo muszę powiedzieć, że ten las mnie naprawdę zaskakuje. Jest to nowy las dla mnie, także zwiedzam sobie go też przy okazji. No ale te grzybki są tutaj naprawdę piękne, także jeżeli tak zrobię, to zobaczycie to w następnym filmie. A teraz spróbuję jeszcze coś znaleźć po drodze do samochodu. Długo nie musiałem szukać, wyłączyłem nagrywanie, a tam tak. Tam są ślady cięcia, a tu mamy takiego, o, podwójnego prawdziweczka. Mam kolejne dwa. Tu mamy jednego. I tutaj kilka kroków dalej drugiego. Tam jak widzicie, tamte dwa ociąłem. Ten większy niestety jest sitem, ale i tak go sobie wezmę. Będzie na suszenie. A tu dalej kawałek mam kolejnego. I tu widzę, że ktoś wyjmował wcześniej. Jest dziurka. Zasypiemy ją. Może coś tutaj urośnie kiedyś. No. Także trzy kolejne piękne. No, w tym lesie te mchy są naprawdę świetne, bo jest tu mega dużo grzybów i zobaczcie. Tutaj we mchu kolejny piękny prawdziweczek. Mamy ślady cięcia, a tu mamy kolejne dwa prawdziwki. Tu jest jeden, troszeczkę go ślimak zjadł. I tu jest drugi. A, tu jest trzeci, ale ten jest taki malutki, poza tym, no nie wiem, tego chyba zostawię. Powiem wam, że uwielbiam zbierać grzyby po czyichś śladach, bo zobaczcie, tutaj były cięte grzybki i teraz tak. Tu mamy Jednego ceglaka. Przechodzimy sobie dalej. Tu mamy jednego prawdziwka. Tu mamy drugiego prawdziwka. I tu mamy trzeciego prawdziwka. O, i tam jeszcze jeden ceglak. Także tam, gdzie ktoś ciął, warto się rozejrzeć. No i powiedziałem, żeby rozglądać się dwa razy. I zobaczcie tutaj, tam sobie ciąłem po drugiej stronie tej kłody. A tutaj mamy taką rodzinkę. Dwa prawdziwki i dwa ceglastopore. Tutaj były jeszcze jakieś inne ceglaki, ale już trochę zostały zjedzone. Ale te powinny być zdrowiutkie. Jestem już w zasadzie przy aucie, także wiaderko zapełnione. No i plan jest teraz taki, że trochę się ogarnę, zjem coś i lecimy jeszcze raz. Ale wy już to zobaczycie w kolejnym filmie. Także jeśli ten film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i życzę udanych zbiorów, także wszystkiego dobrego i na razie.